Siemanko, jakiś czas temu na tym kanale pojawił się film, w którym robiłem upgrade mojego prywatnego komputera. I już wtedy wiedziałem, że to dopiero będzie pierwszy krok, bo miałem w planach kolejne zmiany i testy mocniejszych podzespołów, zwłaszcza że obecne, no nie dość, że nie pasowały do tego, jak wygląda mój komputer, to przy rozgrywce w 1440p mój piękny GeForce RTX 3060 Ti Founders Edition po prostu się zaczynał dusić i musiałem coś z tym zrobić. I tak się właśnie złożyło, że dzięki współpracy z x-komem wjechała do mnie najnowsza karta graficzna z rodziny GeForce RTX 5000, a dokładniej GeForce RTX 5070 w wersji KFA2. To jednostka, która łączy przede wszystkim świetną wydajność, nowoczesne technologie i co ważne, rozsądną cenę jak na to, co oferuje. Zresztą zaraz sprawdzimy, jak to będzie w rzeczywistości wyglądało i jak poradzi sobie u mnie w moim komputerze to cudeńko. No i zanim przejdziemy do specyfikacji, trzeba odpowiedzieć na jedno ważne pytanie. Dlaczego AM4 i co siedzi dokładniej w środku? Na początku korzystałem z Ryzena 5 5600, ale szybko okazało się, że przy karcie tej klasy, no nie jest to najlepszy wybór. Zdecydowałem się więc na Ryzena 7 5700 X3D, procesor, który nie tylko eliminuje bottlenecka, ale także idealnie współpracuje z GeForce'em RTX 5070 dzięki dużej pamięci cache i świetnym wynikom w grach. Ogólnie części z Was AM4 może się wydawać trochę nie na miejscu, ale miałem ku temu konkretny powód. Dostałem świetne pamięci DDR4, miałem już solidną płytę główną i nie chciałem budować po prostu wszystkiego praktycznie od zera, zwłaszcza że to są bardzo duże koszty, a wydajność aż tak mocno by nie skoczyła. Dlatego zamiast przeskakiwać na AM5, postawiłem na sensowny upgrade w ramach mojego istniejącego zestawu. Ogólnie GeForce RTX 5070 to nie tylko mocniejsze rdzenie i wyższe taktowanie, jest to zupełnie nowy poziom grania i pracy z grafiką. Pierwszą rzeczą, jaką zauważyłem, to działanie technologii DLSS 4 z Multi-Frame Generator. To nie jest już tylko skalowanie obrazu, tylko inteligentne generowanie dodatkowych klatek, które przede wszystkim zwiększają płynność animacji bez widocznych strat jakości. Gra wygląda tak samo ostro, jakby była renderowana natywnie, a klatek mamy o wiele więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Do tego dochodzi ray tracing w nowej osłonie, który też robi swoje. Dynamiczne cienie, realistyczne odbicia i lepsze odwzorowanie światła. Ale co ważniejsze, nie jest już tak kosztowny. Nie zjada połowy FPS-ów jak jeszcze kilka generacji temu. Karta wykorzystuje też drugą generację NVIDIA Reflex, teraz wzbogaconą o technologię Frame Warp i tutaj różnicę najbardziej czuć w grach FPS, tam gdzie liczy się ułamek sekundy. Reflex 2 synchronizuje się z GPU oraz CPU, obcina opóźnienia wejścia i wyjścia, dzięki czemu masz jeszcze szybszą reakcję na to, co dzieje się na ekranie. Jako twórca doceniłem też funkcję nvidia Broadcast. Wystarczy włączyć i AI zajmuje się resztą. Tło znika albo zmienia się w kilka sekund. Mikrofon brzmi jak studyjny nawet z taniego headsetu, a kamera automatycznie kadruje kadr. Wszystko bez green screena, bez dodatkowych programów i bez babrania się z ustawieniami. Po prostu odpalamy i to już działa. Wersja od KFA2 naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła nie tylko pod względem wyglądu, ale także chłodzenia i kultury pracy. Nie dość, że karta wygląda estetycznie i jest kompaktowa, to jeszcze pracuje cicho i trzyma temperatury w ryzach. I ja wiem, że wiecie, to jest takie gadanie i można sobie gadać, no ale przechodząc do konkretów i do faktycznie testów. Przeprowadziłem je w grach w rozdzielczości 1440p na wysokich i ultra ustawieniach z użyciem nowoczesnych technologii tam, gdzie miało to sens. Platforma testowa to mój komputer z nową kartą graficzną, a dokładną specyfikację widzicie w tym momencie na ekranie.
Wystarczy już.
What are we even doing here? We ought to be at the hog pen. I've had enough of Feldcroft. Hope I never have to see it again.
Expelliarmus.
Somebody out there?
Diffindo.
You've made a grave mistake.
Depulso. Confringo.
Had enough?
Zadzierasz? Wiesz, z kim zadzierasz? Szybciej, razem!
Ogólnie, jak widzicie, przesiadka na GeForce RTX 5070 była dla mnie logicznym krokiem i uczciwie mówiąc, nie widzę problemu, żeby szukać czegoś droższego, zwłaszcza jeżeli celujemy w 1440p. Dostałem tutaj realną poprawę komfortu grania, mogę streamować, jakbym chciał, i pracować twórczo, a karta nie zjada mi połowy budżetu na cały zestaw. Także jeżeli szukasz solidnej, nowoczesnej karty graficznej do grania w 1440p, a nawet na opartego w 4K tylko na niższych ustawieniach, która ogarnie wszystko od cyberpunka, montaż filmów, streamowanie, to GeForce RTX 5070 od KFA2 to wybór, który naprawdę warto rozważyć. Jeżeli chodzi o linki, to oczywiście wszystko znajdziecie w opisie i tutaj chciałbym też podziękować x-komowi oraz NVIDII, ponieważ bez tych dwóch firm, no, ten upgrade by nie miał sensu i tkwiłbym dalej na starej karcie graficznej sprzed dwóch generacji. Ponadto dajcie znać w komentarzach, na czym wy obecnie gracie i czy planujecie jakiś kolejny upgrade, bo jestem ciekaw, ilu z was będzie się przesiadało na najnowsze karty. Także na sam już koniec, jeżeli materiał Ci się podobał, to pamiętaj o zostawieniu łapki oraz suba i to będzie tyle z mojej strony.